Na wstępie przypomnimy sobie podział oparzeń ze względu na grubość. Wyróżniamy tutaj trzy podstawowe stopnie oparzenia. Niekiedy w nomenklaturze polskiej wyróżniany jest jeszcze czwarty stopień oparzenia. W pierwszym stopniu oparzenia, takim klasycznym oparzeniu słonecznym, najczęściej dochodzi do uszkodzenia komórek naskórka. Skóra jest przekrwiona, bolesna, tkliwa. Ten stopień oparzenia leczy się samoistnie. Możemy troszeczkę przyspieszyć ten proces poprzez natłuszczanie rany oparzeniowej. Stopień drugi dzielimy na stopień <clears throat> A oraz stopień B. W stopniu A dochodzi do uszkodzenia naskórka oraz warstw powierzchownych skóry właściwej, jednak bez uszkodzenia mieszków włosowych, gruczołów łojowych, czyli tych struktur, z których wychodzą niejako keratynocyty, czyli jest ogromny potencjał do gojenia samoistnego. Oczywiście my musimy zrobić wszystko, aby nie doszło do nadkażenia wtórnego rany, aby nie doszło do pogłębienia stopnia oparzenia. Charakterystyczną cechą jest przekrwienie, zaczerwienienie, ból, pieczenie oraz obecność pęcherzy wypełnionych płynem bogatobiałkowym. W Polsce, w Europie uznajemy, iż te pęcherze należy usunąć, usunąć martwy naskórek i taką ranę zabezpieczyć opatrunkiem, który będzie zapewniał odpowiednią wilgotność rany i jednocześnie działał antyseptycznie. Tego typu oparzenia będą goić się samoistnie w ciągu 10 do 14 dni. Stopień 2B obejmuje naskórek oraz głębsze warstwy skóry właściwej z objęciem mieszków włosowych i gruczołów łojowych, a więc potencjał do samoistnej regeneracji jest tutaj znacznie ograniczony, często niemożliwy. Skóra jest blada, dochodzi do uszkodzenia zakończeń nerwowych, w konsekwencji czego <clears throat> pacjent odczuwa albo niewielkie, albo nie odczuwa dolegliwości bólowych w klasycznym stopniu 2B. Zwykle stopień 2B wymaga opracowania chirurgicznego i zastosowania autogenicznych przeszczepów skóry, chyba że jest to oparzenie mozaikowe, mieszanka stopnia 2A, 2B trzeciego stopnia. Oparzenie trzeciego stopnia obejmuje już skórę i tkankę podskórną. Może przekraczać powięź, dochodzić do mięśni. Zabarwienie skóry w tym przypadku jest blade, może przechodzić w biało-szare. W przypadku cięższych oparzeń będzie to zabarwienie brunatne, skóra zwęglona. Skóra jest twarda i sucha. Jest niebolesna z tego tytułu, iż dochodzi do uszkodzenia zakończeń nerwowych, co może mylić pacjenta i może odraczać kontakt z lekarzem. Wymaga zawsze zastosowania autogenicznych przeszczepów skóry po wstępnym opracowaniu rany. Jeżeli mówimy o stopniu czwartym, tutaj oparzenie sięga już więzadeł oraz kości. Leczenie tego typu oparzeń jest bardzo trudne, często kończy się amputacją okolic oparzonych.
Aby zrozumieć taktykę postępowania chirurgicznego, bardzo ważna jest znajomość biologii rany oparzeniowej. Wyróżniamy w takim klasycznym, prawidłowym procesie gojenia cztery podstawowe fazy, z czego pierwsza faza to jest faza hemostazy, czyli zastoju, która trwa między urazem a piątą dobą. Oczywiście jest to faza dynamiczna, faza zastoju <clears throat> stopniowo ustępuje poszczególnym kolejnym fazom. Faza druga, czyli faza zapalna, w której dochodzi do autolizy komórek uszkodzonych, w której biorą udział makrofagi, limfocyty oraz inne leukocyty. Ona trwa między drugą a 10. dobą. Trzecia faza, którą Państwo widzicie na zdjęciu trzecim, to jest faza proliferacji. Jest to faza, w której dochodzi do neoangiogenezy, powstaje tkanka ziarninowa, która jest bardzo bogato ukrwiona, co zapewnia ranie dobre zaopatrzenie w substancję odżywczą oraz tlen niezbędne do prawidłowego procesu gojenia. Ona trwa w prawidłowych warunkach mniej więcej do 14 doby, a rozpoczyna się zachodząc jeszcze na fazę hemostazy w czwartej dobie. Ostatnia faza to jest faza remodelowania, faza bliznowacenia i remodelowania blizny, która trwa między 10. dobą i może ciągnąć się nawet do 2 lat. Tak więc o zakończeniu całego procesu chorobowego w chorobie oparzeniowej możemy mówić tak naprawdę dopiero po 2 latach. Ten podział jest niezwykle istotny z punktu widzenia podejścia chirurgicznego, z tego tytułu, iż o wczesnym leczeniu chirurgicznym mówimy do 5. doby. Ma to bardzo duże znaczenie pod względem kontroli krwawienia śródoperacyjnego w fazie hemostazy. To krwawienie będzie znacznie mniejsze niż jeżeli podejmiemy działanie po 5. dobie, czyli kiedy tą fazę już przekroczymy. Kiedy możemy podjąć leczenie ambulatoryjne? Najprościej powiedzieć, że wtedy, kiedy mamy do czynienia z oparzeniem lekkim, tak jak widzicie Państwo na zdjęciach poniżej. Są to oparzenia stopnia, akurat tutaj na tych zdjęciach widoczne stopnia 2A, które nie obejmują powierzchni większej niż 10% powierzchni ciała. Możemy także podjąć się leczenia ambulatoryjnego niewielkich oparzeń trzeciego stopnia, jednak nie przekraczających 2% powierzchni ciała. Nie powinniśmy leczyć ambulatoryjnie oparzeń elektrycznych, chemicznych, z tego tytułu, iż są to zazwyczaj oparzenia ciężkie, a tak naprawdę ich ostateczny efekt widzimy dopiero po kilku dobach. Także oparzeń obejmujących drogi oddechowe oraz oparzeń obejmujących wstrząsorodne okolice ciała, takie jak ręce, stopy, głowę oraz krocze. W tych przypadkach wymagana będzie hospitalizacja i leczenie specjalistyczne. Leczenie ambulatoryjne, tak jak i leczenie szpitalne, powinno zawsze na wstępie obejmować oczyszczenie rany. <clears throat> Polega ono na usunięciu zanieczyszczeń oraz zdewitalizowanego naskórka, w tym pęcherzy w stopniu 2A, o czym ponownie przypominam, ewentualnie usunięcie tkanek zwęglonych, jeżeli obejmują one stosunkowo niewielki obszar ciała. Jakimi metodami możemy usuwać w warunkach ambulatoryjnych wyżej wymienione struktury. To jest irygacja z zastosowaniem albo soli fizjologicznej, albo lawaseptyka, oczyszczenie gąbką lub gazikiem, czy też stosowanie klasycznych metod chirurgicznych, tak jak oczyszczenie z zastosowaniem narzędzi, takich jak skalpel, czy też nożyczki chirurgiczne. Następnie należy taką ranę przygotowaną zaopatrzyć z zastosowaniem opatrunków specjalistycznych. Jakie opatrunki aktualnie są zalecane? W pierwszych dobach po urazie termicznym stosuje się opatrunki hydrożelowe, które schładzają okolicę oparzoną, oddzielają ją od środowiska zewnętrznego, zmniejszając ryzyko zakażenia, pochłaniają wydzielinę i zapewniają w ten sposób również odpowiednią wilgotność rany. Opatrunki takie utrzymujemy przez około 3 doby, natomiast po ich usunięciu rana zostaje ponownie poddana ocenie i podejmujemy wówczas decyzję odnośnie kontynuacji leczenia zachowawczego lub decydujemy się na podjęcie leczenia chirurgicznego. Oczywiście nie są to jedyne opatrunki, które możemy stosować w pierwszych dobach. Innymi opatrunkami wykorzystywanymi bezpośrednio po urazie mogą być opatrunki hydrokoloidowe, czy też alloplastyczne substytuty skóry. Może to być także opatrunek biologiczny, tak jak na przykład owodnia. Pamiętajmy jednak, aby w pierwszych dobach po oparzeniu, jeżeli nie mamy typowego suchego strupa martwiczego, unikać stosowania preparatów na bazie soli srebrowej sulfadiazyny w postaci maści, ponieważ aktualnie nie są one zalecane. To są bardzo dobre, bardzo dobre preparaty, które możemy wykorzystywać wtedy, kiedy mamy już suchy strup martwiczy, aby przyspieszyć jego rozpuszczenie, jeżeli chcemy uniknąć albo odroczyć leczenie chirurgiczne. Jeżeli podejmiemy decyzję o kontynuacji leczenia zachowawczego, za każdym razem przy zmianie opatrunku powinniśmy delikatnie przemywać, oczyszczać ranę. Nawet jeżeli nie widzimy jakichś tkanek martwiczych czy też włóknika, chodzi nam tutaj o to, aby usunąć ten niewidoczny, ewentualnie delikatnie połyskujący biofilm, który jest siedliskiem drobnoustrojów, które mogą przyczyniać się do zakażenia jawnego klinicznie rany. W przypadku oparzeń powierzchownych oraz mozaikowych stopnia 2A, 2B na trzeci z dominującą komponentą oparzenia powierzchownego, zalecanymi opatrunkami aktualnie są opatrunki hydrowłókniste lub hydrokoloidowe z dodatkiem srebra, które zapewnia działanie antyseptyczne, pozwala zachować odpowiednią wilgotność rany, oddziela od środowiska zewnętrznego ranę oraz pochłaniają wydzielinę. Zmianę opatrunków, pamiętajmy, <clears throat> aby dokonywać w zależności od ilości wydzieliny Natomiast przy niezaburzonym procesie gojenia i takim pośrednim stopniu wydzielania z rany nie powinniśmy zbyt często zmieniać opatrunku podstawowego, szczególnie tych opatrunków hydrowłóknistych ze srebrem. W zależności od technologii wykorzystywanej do produkcji tych opatrunków, one mogą być utrzymywane nawet do 21 dni. Więc pamiętajmy, aby zbyt często tego nie robić, chyba że jest taka konieczność, na przykład opatrunek sam nam spełza z rany, wtedy taki opatrunek powinniśmy wymienić. W przypadku cięższych oparzeń efektem takiego oparzenia jest nie tylko rana powstała wskutek działania urazu termicznego, chemicznego czy też elektrycznego, ale również cały szereg zaburzeń fizjologicznych, immunologicznych czy też endokrynologicznych. A takimi typowymi następstwami choroby oparzeniowej jest kaskada pewnych zdarzeń, pewnych dysfunkcji w obrębie organizmu, które będą u naszych chorych się powtarzać. Pierwszym takim etapem w przebiegu choroby oparzeniowej jest wstrząs oparzeniowy. Jest to wstrząs hipowolemiczny, który prowadzi do ostrej niewydolności nerek. <clears throat> Ta ostra niewydolność nerek wynika, tak jak już wspomniałem, z hipowolemii, a hipowolemia będzie efektem utraty ogromnej ilości płynów zarówno przez samą ranę oparzeniową, czyli to perspiratio insensibilis, parowanie niewidoczne, ale także pamiętajmy, że na skutek potężnego urazu, którego doświadcza organizm, dochodzi do rozwoju ogólnoustrojowej reakcji zapalnej, czyli SIRS, która uszkadza śródbłonek naczyń i powoduje zwiększoną ich przepuszczalność. Płyn ucieka poza naczynia, do tkanki podskórnej, do trzeciej przestrzeni. Charakterystyczny wygląd pacjenta oparzonego w pierwszych dobach u pacjenta z ciężkim oparzeniem to są masywne obrzęki, które nie powinny nas które nie powinny nas dziwić. Pamiętajmy <clears throat> o podstawowych zasadach, czyli przede wszystkim o godzinowej zbiórce moczu i utrzymywaniu prawidłowego bilansu płynowego. Zakażenie miejscowe i ogólnoustrojowe, które towarzyszy niemal wszystkim ciężkim oparzeniom, a które niestety może często dosyć nawet przeradzać się w powikłania septyczne, które będą prowadziły do niewydolności wielonarządowej. Dwie podstawowe maski, które tutaj się pojawiają, niewydolności wielonarządowej w przebiegu sepsy to jest DIC, czyli uogólnione wykrzepianie, rozsiane wykrzepianie wewnątrznaczyniowe oraz zespół ostrej niewydolności oddechowej. Pamiętajmy także o konieczności różnicowania DIC-u z poheparynowym zespołem wykrzepiania, który zazwyczaj występuje, jeżeli się pojawia, bardzo rzadko na szczęście, ale może się wydarzyć, po siódmej dobie, zazwyczaj około siódmej doby od rozpoczęcia stosowania heparyny. Pamiętamy także, że heparynę w przypadku choroby oparzeniowej powinniśmy stosować z tego tytułu, iż występuje tutaj bardzo duże ryzyko powikłań zakrzepowo-zatorowych.
Jeżeli uda nam się uratować pacjenta pod względem ogólnym, będzie się on po naszym leczeniu i na skutek oczywiście oparzenia borykał z potężnymi bliznami, które w wielu przypadkach będą prowadziły do powstawania przykurczów. Wtedy pacjent będzie do nas wracał na szereg zabiegów rekonstrukcyjnych. Leczenie chirurgiczne cały czas pozostaje podstawą leczenia oparzeń, podstawą w kombustiologii. Po opanowaniu wstrząsu oparzeniowego podstawowym naszym zadaniem jest wykonanie nekrektomii oraz zastosowanie przeszczepów skóry pośredniej grubości. Jeżeli mamy wystarczającą ilość, to będą to przeszczepy autogeniczne. Pośrednim etapem może być zastosowanie przeszczepów allogenicznych lub ksenogenicznych, oczywiście w państwach, w których one są dopuszczone. Jednak nawet przy bardzo dużej staranności zespołu operacyjnego prowadzą one niestety często do okaleczenia pacjentów wskutek usuwania poza tkankami martwiczymi również tkanek zdrowych. Do tych klasycznych metod chirurgicznych stosowanych w kombustiologii zaliczamy nekrektomię krwawe, czyli nekrektomię styczną oraz nekrektomię dopowięziową. Polegają one na <clears throat> usunięciu tkanek martwiczych do uzyskania krwawienia, czyli do tkanek zdrowych. Pamiętajmy, iż ubytek krwi podczas zabiegów operacyjnych przeprowadzanych w kombustiologii jest zazwyczaj bardzo duży, dlatego też istnieje zasada, iż nie powinniśmy w trakcie jednej operacji usuwać więcej niż 20-30% powierzchni skóry, łącznie wliczając w to również miejsca dawcze, czyli miejsca, skąd pobieramy skórę do przeszczepu. Różnice pomiędzy nekrektomią styczną a dopowięziową. Nekrektomia styczna polega na stopniowym ścinaniu tkanek martwiczych warstwa po warstwie, aż do ekspozycji tkanek krwawiących. Jest to jedna z bardziej oszczędzających typów nekrektomii klasycznych i w zdecydowanej większości przypadków pozwala na zachowanie tkanki podskórnej. Pozwala na uzyskanie satysfakcjonujących efektów funkcjonalnych i zmniejsza ryzyko powstawania blizn przykurczających, uniemożliwiających prawidłowe funkcjonowanie organizmu. Nekrektomia dopowięziowa polega na całkowitym usunięciu martwicy i tkanki podskórnej. Poza amputacjami jest to najbardziej agresywna technika operacyjnego usuwania martwicy i wykorzystywana jest w sytuacjach jedynie ratujących życie pacjenta lub ratujących kończynę. Generuje poważne konsekwencje estetyczne i funkcjonalne, jednak o tyle jest bezpieczniejsza dla pacjenta, że wiąże się z nieco mniejszym krwawieniem. Na zdjęciach macie Państwo po lewej stronie zaprezentowaną nekrektomię styczną z zastosowaniem różnych technik. Po prawej stronie widzimy typową nekrektomię dopowięziową.
W nekrektomii stycznej dopowięziowej wykorzystujemy klasyczne narzędzia stosowane w kombustiologii. To jest dermatom elektryczny, który również wykorzystujemy do pobierania skóry do przeszczepów autogenicznych, nóż Hambiego, który widzimy na zdjęciu środkowym, oraz klasyczne narzędzia takie jak skalpel czy też nożyczki preparacyjne. Pamiętajmy, iż techniki klasyczne mogą być również przygotowaniem do zastosowania technik bardziej zaawansowanych, o których za chwilę będziemy wspominać. Do tych bardziej zaawansowanych, nowoczesnych technik wykorzystywanych w kombustiologii zaliczamy techniki hydrochirurgiczne. Wykorzystanie w tym przypadku noża wodnego jako elementu tnącego daje świetne efekty, natomiast pamiętajmy, iż tą technikę możemy wykorzystać w przypadku tkanek martwiczych miękkich, czyli martwicy rozpływnej. Na suchy strup martwiczy raczej nie zalecałbym wykorzystania tej techniki, ponieważ element tnący w postaci noża wodnego może nie dać rady do usunięcia suchych tkanek martwiczych. Ostrze stanowi w tym przypadku strumień wody pod ciśnieniem jednej atmosfery. Dołączony do systemu ssak umożliwia jednoczasowe wycięcie i odprowadzenie tkanek martwiczych poza ranę, co w tym przypadku będzie nas chronić przed rozprzestrzenianiem zakażenia na pozostałe obszary rany. Pozwala ta technika na dokładne oczyszczenie rany z tkanek martwiczych z minimalnym uszkodzeniem tkanek miękkich, czyli w tym sensie, że tkanek zdrowych, wobec czego jest to nekrektomia bardziej powierzchowna i bardziej oszczędzająca dla pacjenta. Taką nowoczesną alternatywą w stosunku do klasycznych technik nekrektomii jest nekrektomia enzymatyczna. Możliwe jest w tym przypadku przeprowadzenie zabiegu bezpośrednio po urazie, ponieważ jest to zabieg stosunkowo mało obciążający dla pacjenta. Na zdjęciach widzimy poszczególne etapy <clears throat> wykorzystania, wykonania nekrektomii enzymatycznej. Tutaj szczególnie na zdjęciach poniżej tekstu widzimy przygotowanie rany do zastosowania techniki nekrektomii enzymatycznej, czyli wstępne jej nawilżenie przez 2 godziny przed zabiegiem, następnie przygotowanie preparatu do wykonania procedury, czyli zmieszanie liofilizatu wyciągu z ananasa z podłożem żelowym, wyznaczenie granic tak, aby preparat nie rozchodził się poza tkanki, które chcemy objąć procesem terapeutycznym, następnie nałożenie preparatu, założenie folii okluzyjnej, odczekamy 4 godziny i po 4 godzinach usuwamy preparat za pomocą chociażby szpatułki lub gąbki. Na ostatnim zdjęciu widzimy efekt terapeutyczny po 7 dobach. Wykorzystujemy w tym przypadku enzymy proteolityczne wzbogacone o bromelinę, przez co Możliwe jest wytrawianie martwicy bez uszkodzenia tkanek zdrowych i to jest niewątpliwa przewaga tej techniki nad klasycznymi metodami usuwania tkanek martwiczych. Znajduje ona zastosowanie w leczeniu oparzeń mozaikowych drugiego na trzeci stopień i często pozwala uniknąć konieczności stosowania przeszczepów skóry pośredniej grubości autogenicznych, przez co znacznie poprawia efekty estetyczne i funkcjonalne leczonych okolic ciała. Pamiętajmy, iż jeżeli po usunięciu martwicy techniką nekrektomii enzymatycznej widzimy jakikolwiek potencjał do gojenia samoistnego, czyli widzimy struktury skóry właściwej, tak jak w przypadku zdjęć przedstawiających tutaj chociażby rękę, czy <clears throat> też tułów i kończynę górną na zdjęciach poniżej, nie powinniśmy od razu przykładać przeszczepów, powinniśmy dać szansę, aby dane oparzenie wygoiło się samoistnie, co będzie o wiele korzystniejsze dla pacjenta. W leczeniu oparzeń wykorzystujemy również techniki terapii podciśnieniowej. Wykorzystywana jest ona po wstępnym oczyszczeniu rany oparzeniowej, pozwala na ciągłe lub przerywane odprowadzanie wydzieliny ze środowiska rany, przez co znacznie zmniejsza ryzyko jawnego klinicznie zakażenia rany. Stymuluje proces angiogenezy i ziarninowania, pozwalając na szybsze wypełnianie dna rany. I stosowana jest na rany pokryte, stosowana może być również na rany pokryte przeszczepem autogenicznym, przez co pozwala na pełniejszą adhezję przeszczepu do podłoża oraz przyspieszenie integracji przeszczepu z podłożem. Pamiętajmy jednak, że przy przykładaniu gąbki do terapii podciśnieniowej na przeszczepy powinniśmy położyć jakiś opatrunek barierowy, najlepiej w postaci opatrunku natłuszczonego, siatkowanego, tak aby nie doszło do przyrostu tkanki ziarninowej w gąbkę. Co robić po oczyszczeniu rany oparzeniowej? Możemy kontynuować, znaczy powinniśmy kontynuować leczenie albo za pomocą opatrunków specjalistycznych. Tak jak widzicie Państwo, tutaj mamy zastosowane opatrunki hydrowłókniste na zdjęciach powyżej. Na zdjęciach poniżej mamy zastosowaną matrycę do regeneracji skóry, która po usunięciu warstwy silikonowej i nałożeniu przeszczepu cienkościennego daje doskonałe efekty, jeżeli chodzi o elastyczność i minimalizuje ryzyko powstawania blizn przerostowych. Możemy, w zasadzie w zdecydowanej większości pokrywamy rany przeszczepami skóry autogenicznymi pośredniej lub pełnej grubości. Możemy rozważyć zastosowanie skóry allogenicznej lub ksenogenicznej, jeżeli nie mamy wystarczającej powierzchni skóry zdrowej do pobrania przeszczepów autogenicznych. Z tym, że pamiętajmy, iż w przyszłości będziemy musieli je zastąpić przeszczepami autogenicznymi, ponieważ przeszczepy allogeniczne czy ksenogeniczne nie przyjmą się w ostatecznym rozrachunku. Możemy również zastosować owodnie, w czym największe doświadczenie ma zespół z Siemianowic Śląskich.
Ewentualnie, jeżeli mamy bardzo duże ubytki tkanek, możemy zastosować techniki płatowe, czyli pokrycie ubytków płatami tkankowymi, uszypułowanymi lub wolnymi, skórno-tłuszczowymi, skórno-powięziowymi, mięśniowymi czy skórno-mięśniowymi, tak jak na przykładzie tutaj zdjęcia trzeciego, wolny płat ALT, który zastosowany został w tym przypadku akurat u pacjenta z ubytkiem tkanek miękkich na stopie i bardzo dobrze się przyjął. Z tych płatów uszypułowanych najczęściej wykorzystywane są płaty skórno-podskórne, tak jak widzimy tutaj nadgarstek wszyty w powłoki brzuszne. Po 2 tygodniach odcinamy taki płat. Widzimy efekt bezpośrednio po odcięciu i opracowaniu płata. Kolejne etapy operacyjne będą polegały na modelowaniu tego płata, jednak to jest temat bardzo, bardzo szeroki, na który by trzeba było poświęcić kilka prezentacji. Dziękuję serdecznie za uwagę i życzę bardzo ciekawych dalszych wykładów. Dziękuję.